O młynkach, o młynkach. Po co są młynki, e, dlaczego i że niekoniecznie jest to tylko e, cyrkowa e, sztuczka. E, na filmach zawsze jest to takie e, cyrkowe i wsadzone nie wiadomo po co. Stoją naprzeciwko siebie i tu jakby to czemuś miało służyć. <laughs> Nie, w tym momencie niczemu to nie służy, e, więc cuda, cuda na kiju. Generalnie w walce jak najmniej takich rzeczy łatwo stracić broń, jeśli to jest po prostu robione, o, tylko żeby zrobić sobie młynek, tak? Nie, bo jak ja robię, tu jestem zajęty robieniem młynka i wtedy no, no generalnie tak się skończy. Ale jeśli wiemy co i jak, wiemy po co, na co i dlaczego, to może się to okazać bardzo przydatnym e, narzędziem. Dlaczego? Dlaczego? Jeśli zobaczymy, jak wygląda młynek bez niczego, robię raz i robię dwa, tak? Więc mam dwa, dwa, powiedzmy, yy, dwa momenty kontaktu z, czy z przeciwnikiem, czy z jego narzędziem, czy z jednym i z drugim. Yy, nie ma to znaczenia, ale mam dwa, yy, dwa momenty kontaktu. Więc mogę to wykorzystać. Mogę to wykorzystać w jaki sposób? Pierwszy, jeśli on atakuje, yy, mogę się obronić, od razu przejść do ataku, tak? Więc mamy raz, dwa, mogę skontrować. Mogę wykorzystać to jako zagarnięcie jego broni, tak? Czyli on stoi, poruszamy się, poruszamy się i te jego narzędzie chodzi. I, i pojedyncze ataki on wszystkie moje, wszystkie moje zbiera, tak? Czyli ja próbujemy coś, hop, zbiera, hop, zbiera, tak? Hop, zbiera, tak? Więc ja nie mogę się do niego pojedynczymi atakami dostać. Więc wtedy kombinacja. Młynek jest formą kombinacji, jest to podwojone uderzenie, podwojony atak, więc wtedy jeśli on tu wszystkim pracuje, to ja robię właśnie raz, bo on tu zbije i od razu ponawiam, yy, ponawiam atak. Coś jak podwójny, yy, podwójny prosty, tak? Podwójny prosty albo, albo jeśli to są dwa ataki mierzone w głowę, że ja idę raz, on się zasłania i dwa, albo ma po prostu pałkę, ja celowo atakuję jego pałkę, żeby go wybić z rytmu, więc ja celowo robię raz i atakuję dwa. Jest to odpowiednikiem, e, jeśli mamy walkę, jeśli mamy walkę wręcz. E, a, polecimy klasykiem na Bruce'a, <laughs> tak? Jedna ręka zagarnia, druga atakuje, tak? Więc ta pałka, młynek w tym momencie tą pałką ma właśnie tą funkcję, że zgarnia, otwiera mi pozycję i druga, drugi, yy, drugi strzał atakuje, albo tak jak mówiłem, podwójny prosty, czyli tak, pojedynczy on zbiera, zbiera, a ja zrobię raz, dwa, hop i to wchodzi. Eee, dlatego ten młynek jest bardzo fajny. I kolejna rzecz, kolejna rzecz, on mnie atakuje. Pierwszy ruch wykorzystuje do obrony przed jego atakiem, a drugi jest kontynuacją, drugi jest moją kontynuacją, jest e, kontratakiem, tak? Więc po prostu pracujemy, e, pracujemy sobie, partner mnie atakuje, tu w stronę mojej głowy atakuje, ja zbijam raz i dwa, wychodzę z kontratakiem. Widzimy, jest raz, dwa, raz, dwa, zbijam tam ręka. Ja zabrałem, żebyście mieli trochę widoczności, żeby wam tutaj za, za pałkami ona tutaj wam nie, nie śmigała. Ręka jest cały czas przy głowie, bo jeśli ja się machnę, hop, to ja tą rękę mam, tak jak mówię. Nie chodzi o blokowanie pałki ręką, chodzi o...
Łapanie.
Oczywiście jeśli się da, jeśli... A, o tym będzie osobne nagranie, tak? Eee, bo się rozwodzę i zaraz uciekniemy od głównego tematu. Więc tylko to nie chodzi o łapanie, chodzi o ubezpieczenie. Chodzi o ubezpieczenie, bo lepiej mieć złamaną łapę niż złamaną szczękę, tak? Bo przy złamanej szczęce no, może być od razu knockout już i więcej nie powalczymy, no a złamana ręka, no to mamy jeszcze przedramię, ramię do użytku, dalej możemy pracować, zasłaniać się możemy, hop, wejść, tak? Jeszcze możemy tą ręką, yy, tą kończyną górną dużo, dużo atakować, więc on atakuje, raz, dwa, wchodzę tam, tak? I znowu raz, dwa, wchodzę tam, tak? Raz, dwa, wchodzę tam i mamy, yy, mamy młynek. Jako akcja ofensywna, właśnie taka szybka, yy, wchodzimy po prostu dla rozproszenia go, zaczynam sobie atak, raz, dwa, weźmiemy na wszelki wypadek. Yy, czyli po prostu pracujemy, pracujemy, ja wchodzę, atakuję, hop, od razu wchodząc yy, podwójnym uderzeniem, czyli w tym wypadku młynkiem, hop, tak? Yy, więc to są podstawowe sytuacje, w których ten młynek się sprawdza yy, i stanowi naprawdę użyteczne narzędzie w walce.
I spo, sposób, metodę walki, tak jak mówimy, zależnie od tego, jak do tego podejdziemy, może stanowić, e, może stanowić podwójny atak, może stanowić e, jednoczesną obronę z atakiem, przejście płynne z obrony do ataku. E, aha, nie poruszyliśmy jeszcze, że z ataku do obrony, bo oczywiście tak też się może zdarzyć, że ja go, e, ja go atakuję, on się obronił, atakuje mnie i ja muszę wrócić hop do tego, tak? Więc jest raz, dwa, tak? Więc yy, funkcji tego jest mnogość. O ile wiemy, jakie one są, jesteśmy ich świadomi. Jeśli nie jesteśmy ich świadomi, no to to pozostaje dla nas tylko ćwiczeniem e, koordynacyjnym, ćwiczeniem ciała, e, tutaj właśnie rozluźnieniem nadgarstka i tak dalej i e, po, pokazówką przed walką, że sobie będziemy tutaj chodzić.
Machanie.
I pozostanie tylko, tylko tym. No i oczywiście szansą na nasze szybkie rozbrojenie i rozwalenie nam łba. Eee, tak właśnie. Także wiemy już co, po co, na co, dlatego ćwiczymy tak jak w ostatniej kombinacji było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i wracamy do góry, dziewięć, dziesięć, bęc i pchnięcie. O, tak też można wykorzystać pałkę, tak. Mocniej sieka, bo z tej strony jest cięższa, ale to jest yy, niestety niezgodne z prawem.
Bywa.
Yy, tak właśnie. Także tak jest dobrze według prawa, tak jest niedobrze według prawa.
Czego kamera nie widzi, tego sercu nie żal. <laughs> Nie, żarcik.
Yy, żarcik, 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 żarcik. Eee, tak, ale ważne, ważne jest, musicie być tego świadomi, bo ktoś może użyć właśnie w ten sposób, tak mocniej sieka, eee, mocniej sieka, no bo tu jest większy ciężar, tak wolniej się operuje pałką, ale jak się nią zaoperuje i się trafi, to tu naprawdę robi zniszczenia, eee, więc musicie, musicie na to uważać. Jeśli ktoś tak trzyma pałkę, to nie, nie tak od razu wpadajcie w pusty śmiech, że <laughs> kurwa nie wiesz, jak się to trzyma nawet, bo może wie. <laughs> Może wie aż za dobrze, dlatego bądźcie ostrożni, bądźcie ostrożni. I bądźcie bezpieczni, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.